Będę mówił po polsku. Panie Przewodniczący, <clears throat> ja stanowczo protestuję przeciwko tym wszystkim głupotom, do których dopuszcza się w czasie posiedzenia tej komisji. Pan o nazwisku Hauser, dumnie mieniący się patriotą. Proponowałbym, żeby pan się czegokolwiek douczył, bo to, że pan jest skrajnie niekompetentny, nie upoważnia pana do siania głupot w Parlamencie Europejskim, który powinien być miejscem do rzetelnej debaty. Pana skrajnie głupie poglądy są emanacją pana skrajnej niekompetencji. Te słowa nigdy nie powinny paść na tej sali. I chcę panu powiedzieć bardzo jasno. Ludzie, którzy przemawiają tym językiem, którzy straszą ludzi szczepionkami, którzy mówią, żeby nie szczepić dzieci, żeby nie leczyć, żeby szukać śmierci po szczepionkach, to są ludzie, którzy mówią językiem ruskich służb. I niech pan to zrozumie. I te służby przemawiają dokładnie takim językiem. Niech pan się douczy. Jeżeli pan nie chce szczepić, niech pan wyjdzie do ludzi, niech pan powie, że szczepienia zabijają ludzi. Niech pan to podpisze swoim nazwiskiem, tylko niech pan nie używa słowa patriota. Nie wiem, co pan ma wspólnego z medycyną. Ja jestem lekarzem, który pracował całe życie na oddziale onkologii dziecięcej. I mi na rękach odeszło wiele dzieci. Nie dlatego, że były szczepione, tylko dlatego, że miały raka i umarły. I na szczęście na raka wynajdujemy coraz więcej dobrych, nowoczesnych leków. Zaś na głupotę leku nie ma, nie było i prawdopodobnie nie będzie.
Thank you, Mr.
Pan nie powinien zajmować miejsca w tym parlamencie.
Arłukowicz.
Pan marnuje to miejsce, pan szkodzi ludziom.